Moi drodzy uczniowie, wygląda na to, że dotrwaliśmy do egzaminu. Powiem Wam, że za kilka dni będziecie już odpoczywać, rozmyślać o wakacjach, ewentualnie o wybranej szkole. Ponieważ większość z Was uczyła się ze mną dzielnie, mam dla Was na koniec kilka rad. Nie wszystkie są czysto polonistyczne. Spójrzcie, chciałabym, żebyście pomyśleli o tym, co czeka Was w poniedziałek, czyli dzień przed egzaminem. Chciałabym, żebyście wtedy odpuścili już sobie powtórki, ponieważ to może Was bardzo mocno zestresować. Nie ma takiej potrzeby. Zdecydowanie lepiej iść na długi, przyjemny spacer. Mówię to całkiem poważnie. W poniedziałek też przygotujcie też niezbędne rzeczy, żeby we wtorek ich nie szukać. Co to są niezbędne rzeczy? Musicie mieć czarny długopis, legitymację, dobrze mieć ze sobą małą butelkę wody i ewentualnie chusteczki higieniczne i oczywiście elegancki strój, w miarę możliwości wygodny, żeby nie krępował Wam ruchów, żebyście nie skupiali się na tym, że jest Wam źle. Bardzo ważna sprawa. W poniedziałek połóżcie się wcześnie, nie grajcie do późna, nie zarywajcie nocy, bo się Wam to po prostu nie opłaci. Na granie jeszcze przyjdzie czas. W dniu egzaminu wstajecie wyspani, zjadacie śniadanie, chociaż ściśnięty brzuch niekoniecznie ma na to ochotę, ale uwierzcie, że warto. Mózg potrzebuje energii do działania. Zabieramy ze sobą przygotowane rzeczy i stawiamy się w szkole o wyznaczonej godzinie, czyli na pewno nie w ostatnim momencie. Teraz kilka wskazówek na temat tego, jak zachować się podczas egzaminu. Na początek zapoznajecie się z instrukcją na arkuszu. Widzieliście ją wiele razy, ale przeczytajcie. Samo czytanie troszeczkę Was odstresuje. Gdy otworzycie arkusz, zobaczycie fragment lektury. Jeżeli będzie to lektura, której nie znacie albo nie pamiętacie, nie wpadacie w panikę. Dlaczego? Dlatego, że większość pytań do tego tekstu będzie odnosiła się wprost do niego, do tego fragmentu. Na ogół dwa, czasem trzy pytania odnoszą się do całej lektury. Może zdarzyć się tak, że będziecie pamiętali coś z lekcji. Skupiacie się na dokładnym przeczytaniu fragmentu. Pamiętajcie, że na tym tekście na marginesach możecie zaznaczać sobie to, co wydaje Wam się ważne. Ten tekst jest dla Was, to Wasze miejsce pracy. Mówiłam już, że macie nie panikować? Nie panikujcie, to na pewno Wam nie pomoże. Czytajcie polecenia, dokładnie, a czasem nawet kilka razy. Nie zakładajcie, że wiecie, o co chodzi. Czasem w poleceniu każą pracować Wam na fragmencie, a czasem odnieść się do całego utworu. Czasem pytają o to, co znajdziecie w danym fragmencie, a czasem wprost o to, czego nie znajdziecie. Niby to tylko partykuła nie, a robi ogromną różnicę. Czytamy, zastanawiamy się, dopiero wtedy odpowiadamy. Zwróćcie uwagę też na takie zadania typu prawda, fałsz. Mamy, czy metafora jasne włosy pozwala opisać wygląd bohaterki? Prawda czy fałsz? No jasne, że pozwala opisać wygląd bohaterki, więc szybciutko zaznaczamy prawdę, ale powinniśmy przeczytać wnikliwie. Czy przypadkiem nie wsadzono nas tutaj na minę? Bo przecież jasne włosy to nie metafora.
To znaczy, że w tym zadaniu obydwie części, czyli całość musi być prawdziwa albo całość musi być fałszywa i tutaj oczywiście będzie odpowiedź fałszywa. Czytamy uważnie. Podczas egzaminu traficie na zadanie typu zaproszenie lub ogłoszenie. Z pewnością wiecie, że musi ono zawierać pięć elementów. Po napisaniu liczycie na paluszkach do pięciu i sprawdzacie, czy tych pięć elementów macie. Kto, kogo, na co, kiedy i gdzie. Ponadto muszą się tam znaleźć dwa argumenty. Jeżeli ich nie ma, szybciutko dopisujemy. W arkuszu pojawia się też zadanie, które brzmi: spośród lektur obowiązkowych wybierz tę, której bohater, nie wiem, zaznał miłości, e, osiągnął cel, był okrutny wobec innych i tak dalej, i tak dalej. Mamy wskazać bohatera i lekturę. Szybciutko wskakujemy na stronę numer trzy w arkuszu, ponieważ tam mamy całą listę lektur z autorami i tam szukamy najbardziej odpowiedniego bohatera, bo czasem przychodzi nam do głowy nieoczywisty bohater, z którym musimy się męczyć. Tam mamy ściągę. Pamiętajcie, że za utrudnianie sobie nikt nie przyzna wam punktów dodatkowych. Strona trzy jest po to, żeby z niej korzystać. Kontrolujcie czas. To nie chodzi o to, że teraz macie cały czas spoglądać na zegarek, ale po upływie godziny dobrze by było, żebyście zabrali się za pisanie wypracowania. Wypracowanie jednak wymaga przemyślenia, no i jeszcze trzeba je zapisać. Dobrze by ten czas rozłożyć sobie odpowiednio. I na koniec, podczas pisania wypracowania, gdy poznajemy temat, czytamy go co najmniej dwa razy, bo lepiej napisać słabe opowiadanie na temat, niż doskonałe nie na temat. Gdy dobieramy lektury do wypracowania, znowu wracamy na stronę numer trzy, zaprzyjaźniamy się z nią. Jeżeli chcemy wykorzystać informacje w wypracowaniu, których nie jesteśmy pewni, nie idziemy tą drogą. Zasłona milczenia musi zostać zarzucona na te informacje. Co to znaczy? Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy Skawiński był powstańcem listopadowym czy styczniowym, piszemy o nim, że był powstańcem. Nie wiemy, czy ktoś był bratankiem czy siostrzeńcem, był krewniakiem. Nie wiemy, czy Scrooge kupił Bobowi indyka czy kurczaka. Omijamy to albo piszemy o jakimś prezencie czy podarunku. Gdy jesteśmy pewni, oczywiście chwalimy się wiedzą. Gdy nie jesteśmy pewni, nie piszemy. Na koniec oczywiście warto przeczytać swoją pracę. Nie dlatego, żeby się pochwalić, ale takie czytanie pomoże Wam wychwycić błędy, przede wszystkim powtórzenia. Nie przejmujemy się tym, że dokonamy jakiegoś skreślenia raz czy drugi w pracy. Ważne, by unikać czy zmniejszyć liczbę błędów językowych. Następnie przekartkuj arkusz i sprawdź, czy nie ominąłeś żadnego zadania. I na sam koniec przenieś odpowiedzi na kartę odpowiedzi. Na to jest specjalny czas, o którym egzaminator pod koniec Wam przypomni. Co po egzaminie? Musisz sobie pogratulować, ponieważ będziesz miał za sobą pierwszy egzamin w swoim życiu.
Nie ostatni. Odetchnij. To czas na relaks. Pamiętaj, że wynik egzaminu to wynik egzaminu, a nie ocena ciebie. Brzmi to tak filozoficznie, ale tak jest. Zapytajcie swoich rodziców, czy przypadkiem nie mówię prawdy. Egzamin piszecie w bardzo specyficznych warunkach. Jest to ogromny stres. Są to wasze pierwsze egzaminy i sprawdzają tylko wycinek pewnej wiedzy. Czy to mówi coś o was jako o ludziach? <laughs> Zdecydowanie nie. Pochwalcie się bliskim, a na koniec oczywiście napiszcie do mnie. Napiszcie, czy nasze lekcje były pomocne, jak wam poszło, jak się z tym czujecie i co będziecie robić w wakacje. Dziękuję wam za ten rok i do zobaczenia.